Rozbieraj się.
Ale tak do majtek?
Proszę się rozebrać.
No zdejmuj to.
To, to mam się cała?
Na razie tylko płaszcz.
Potem się jeszcze zobaczy.
A może jakieś selfie z nami, co?
Możemy selfie z tobą? To nie potrwa długo.
Podziękuje nam pani jeszcze.
Będzin... Będzin miał swoją Rudkę.
Dzierżoniów ciebie zapamięta.
Ale...
Nie osobiście, wprawdzie nam podziękujesz, tylko proszę, proszę zaocznie uwierzyć nam, że to istotne.
Whose baby is this? Whose baby is this? Never seen, never seen this picture before.
Ale...
Będzin musi wiedzieć, jak wyglądała Rudka Laskier.
Będzin wie, jak wyglądała. Rudka Laskier?
A czy Dzierżoniów chciałby może zobaczyć, jak wyglądałaby Rudika?
Włosy mam raczej czarne i ładne raczej. Raczej niedługie. Nogi chude raczej.
Kolana bardziej na zewnątrz niż do środka, ale nie takie piłkarskie. Nogi mam niepiłkarskie i w ogóle jestem niepiłkarska. A włosy ścięłam, bo lubię, a nie żeby się podobać. Piersi z każdym dniem coraz bardziej. Tyłek też trzeba przyznać, udał mi się i też wiążę z nim jakieś nadzieje na przyszłość. Jedyny, jaki widzę mankament, to oczy. Nie mam, jak mi się wydaje, wady wzroku, ale ludzie mówią, że oczy są zwierciadłem duszy. Więc nie ma się co dziwić, że te oczy są raczej czarne.
Na czarno-białym, no to każde są raczej czarne. Niż nie czarne.
Proszę się do sytuacji bycia fotografowaną przyzwyczajać. Będzin musi wiedzieć, jak pani wyglądała. I teraz, i... i wtedy.
Dzierżoniów chciałby sobie, no wiesz, skonkretyzować, jak mogłabyś wyglądać. Teraz wiedzieć, ja jestem ciekawa. Ciekawa, ciekawa.
Whose baby is this? Whose baby is this? Never see, never see this picture before. And the artificial moonlight and artificial sky.
Za chuda.
Nie jesz?
Dlaczego wszystkie ubrania wyglądają na tobie jak worek?
Głodzisz się.
Dziwne, że cię jeszcze nie zwiało z tych chudych nóżek, kochana.
To nie jest normalne.
<laughs> Jesteś płaska.
Kurna, <laughs> wielkolud.
Wygląda, jakby wyszła z Auschwitz. Z Auschwitz, z Auschwitz.
Zgodność z oryginałem potwierdzona.